Siemanko wszystkim, z tej strony Drakei i powracamy do mojego zagrajmy z gry Prince of Persia. I wracamy, tak jak mówiłem, po tym jak udało mi się zebrać te wszystkie światełka, które tam musiałem. Oczywiście nie zebrałem wszystkich, bo nie jestem masochistą, ale mm, zebrałem wystarczającą ilość i nawet troszeczkę ponad tam, powiedzmy, jako tako się wciągnąłem w grę i udało mi się to osiągnąć. Tam możemy teleportować się do świątyni i odkryć kolejną płytę mocy. Na szczęście jest tutaj system teleportacji, nie musimy sobie wracać. To całkiem wygodne. A mnie zawsze ta, a mnie akurat ta przy nagrywaniu zawsze strasznie oko swędzić. No come on. Okej, jesteśmy przy świątyni. Eliko?
Wydaje mi się, że musimy oczyścić więcej pól, zanim tu wrócimy.
No jak to, przecież są aktywne płyty. O.
Nie. Dawałem ci wszystko, czego chciałaś. Więcej nie otrzymasz.
He?
Nie! Straciłem ją.
Ojcze?
Stracona. Opuściła nas.
Jestem tu.
Wow.
Możemy to powstrzymać, jeśli pomożesz nam uzdrowić krainę. Ojcze, nie!
I pytanie, czemu zareagował w ten sposób na...
Nie rób mu krzywdy!
Na...
Mówię do ciebie, nie rób mu krzywdy!
Super.
Ale on próbuje mnie zabić.
Tak, nie, nie wiadomo czemu zaatakował w ten sposób na widok księcia. O! Jeb z bani, oczywiście, tak. Ojczulek ma jeden konkretny finisher po dopchnięciu do ściany, a on za głośne słuchawki, jak zwykle. Yy. Odwala mu, jak widać zaczyna go pochłaniać zepsucie. Okej, to nie było trudne. Hm. Ta, nie krzywdź go, sama mu wpieprze.
Nie wiemy, co on zrobi.
A co może jeszcze zrobić?
Próbować nas zabić po raz kolejny. Oczywiście. Ech, nieważne. Okej, mieliśmy od razu rundkę z ojcem Eliki. I teraz tak, możemy odblokować jedną z trzech pozostałych mocy, żółtą, niebieską albo czerwoną. Teraz jaką miała na to taktykę? Ponieważ możemy i znowu możemy robić pomieszanie z poplątaniem, możemy sobie wziąć na przykład tutaj o moc żółtą, skrzydła Ormazda i to na przykład odblokuje nam to i to i nie wiem, jakieś dwie inne przypadkowe lokacje. Ale ja jestem fanem kończenia tego, co zaczęło się na, od początku, czyli jako, że na przykład zaczęliśmy od wojownika, ja mam już tutaj w sumie dwa punkty z czterech odsłonięte, no to teraz warto by to było dokończyć, więc weźmiemy sobie moc niebieską, rękę Ormazda. Przy okazji, tak, będziemy mogli potem kontynuować to u konkubiny. Wybaczcie, muszę wypuścić kota.
Okej, jestem z powrotem i tak jak mówiłem, weźmiemy sobie moc niebieską, bo tutaj będziemy mogli zakończyć wojownika, będziemy potem, wiecie, będziemy mieli tutaj konkubinę i będziemy mogli potem zakończyć w kolejnym ruchu albo konkubinę, albo alchemika. Możemy też ewentualnie wziąć alchemika, czyli czerwoną moc Krok Ormazda i w ten sposób odblokować tutaj również dwie walki z łowcą. Ale tak jak mówię, zaczniemy od wojownika, czyli moc niebieska, ręka Ormazda.
Dzięki tej mocy dostaniemy się na żyzne pola w mieście światła i na Zamku Królewskim.
No zacnie, panienko. I to niestety jest moc na zasadzie po prostu...
Spróbujmy.
Nie ma tutaj sekcji gameplayowych w tej mocy. Po prostu naciskamy trójkąt na płycie mocy, reszta dzieje się sama. Podoba mi się ta lokacja, podoba mi się design tej lokacji, te ściany światła i tak dalej. Wszystko aby pływało. O, robimy klik. No i takie Elika w jakiś dziwny sposób przyciąga księcia za sobą, po prostu jakby latając przez chwilę. Szkoda, że niestety to jest... Mm, wiecie, dobra, jak była jedna taka moc, że na zasadzie po prostu przeniesienia z punktu A do punktu B, to jeszcze jakoś by to można było znieść, aczkolwiek to są dwie takie moce, ponieważ czerwona moc polega dokładnie na tym samym, czyli po prostu klik i tam, wiadomo, animacja jest inna, po prostu chyba nasza postać wtedy robi takie zajebiste salta w powietrzu od punktu do punktu, tak mi się wydaje, ale myk jest ten sam. Okej, i kolejne wspomnienia slash przyszłość slash nie wiadomo o co chodzi. Ktoś próbuje nam coś przekazać.
Ej, to, że to widzieliśmy, nie znaczy, że musimy w to wierzyć. W wizję, której się poddajesz. Aryman próbuje...
Tej wizji nie stworzył Aryman.
Co nie znaczy, że jest prawdziwa. Nikt nie potrafi przewidzieć przyszłości.
Tia, pozytywny akcent, et cetera, nie? Dobra, mykniemy sobie tutaj do brama miejska, bo stąd wydaje mi się będzie najbliżej do pierwszej walki z wojownikiem.
Ty czasem jadasz, prawda? Nie żywisz się tylko światłem.
Ten dialog już chyba mieliśmy.
Jestem z krwi i kości jak ty. Wiem tylko, że potrzebuję ziaren światła. Pod ich dotykiem czuję, jak wracają mi siły.
Jasne, dobra. Mm, zaznaczymy sobie to i prowadź.
Dokąd pójdziemy teraz?
Tędy. Mam nadzieję, że prowadzi mnie lepiej niż ostatnio. Hopsa. Hop.
I najzajebiściszy motyw, czyli chodzenie po suficie. Jak on to kurwa ogarnia? Chociaż nie powinienem raczej pytać, jak ogarnia to gościu, który walczy z ciemnością przy pomocy miecza i biega po pionowych ścianach w magicznej krainie, która nie istnieje. I słyszymy karetkę. Ewentualnie straż pożarną. Ostatnio bardzo często przed moim domem jeżdżą straże pożarne. Ostatnio jechała aż trzy. Jedna po drugiej. Czujecie to? Ui. I nagle przejście w mrok. Bum, mam cię.
Żyjemy.
A więc ruszajmy.
Co jeszcze?
Myślisz, że Aryman się ucieszy, gdy zobaczy, że jego wieża się zawaliła?
Arymana nie obchodzi to miasto.
Jej. Jak na kogoś, kogo nie obchodzi to miasto, to bardzo usilnie stara się je zdobyć. Okej, tak, mam tutaj zepsute powietrze. Kojarzycie? Tak, te z wieży alchemika bodajże. Tak, e, właśnie to jest ciekawostka, ponieważ niektóre z tych jakby tras do mm, zepsutych jakby właśnie mają te przeszkody terenowe na zasadzie na przykład właśnie te zepsute powietrze i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie one potem staje się normalną przeszkodą terenową. Nie jest ograniczone tylko do tych jednych,
Co jest na górze?
Wieża Arymana stoi pusta od bardzo dawna.
e, jednego miejsca.
Nigdy nie widziałam, co jest w jej wnętrzu.
A więc to właściwa chwila, by się przekonać.
Tak, okaże się, że w środku wieży Arymana jest Aryman. Boom. Nie, tak nie będzie. Dobra, ski skikaj. Panie. Spider-Man, Spider-Man, does whatever the spider can. Nie! Odbijanie się na pałę. O nie, jej się nie udało. Okej, nie, po prostu myślałem, że ma się tam odbijać od... No dalej, wskakuj. No. Co jest? Myślałem, że ma się po prostu tam odbijać od... O, okej. Od ścian, ale wygląda to, że po prostu miałem po niej wbiec. Mój błąd. No. No! Prince, what the fuck you doing, man? Definitywnie nie nacisnąłem oraz za dużo X-a.
Podoba mi się to, że zrobili z Eliki taką aktywną postać, że jest tak samo dobra w parkouru jak Prince, jeśli nie lepsza. Bo kojarząc Farę z poprzednich części, której trzeba było otwierać każde przejście, podsuwać mosty i tak dalej, i tak dalej, to naprawdę duża poprawa. No, i to jest C. Co teraz?
Czy ten wojownik ma jakieś słabe punkty?
Był kiedyś królem. Poprosił Arymana o pomoc w zamian za własną duszę. Aryman zgodził się i dał mu siłę, dzięki której król pokonał najeźdźców.
Brzmi to znajomo.
Pytałem o słabości.
Cóż, nie pamiętam nic o słabościach.
Hmm, ta historia brzmi podejrzanie znajomo.
Musiałaś wybrać akurat tę Elikę? Nie mogłaś wybrać takiej, w której wcieleniem zła są, no nie wiem, dość narowiste owoce?
Narowiste? Co to znaczy kurwa narowiste? Okej, dobra, to lecimy. O Jezu, to jest ten moment, serio. O, niestety kojarzę ten moment. Niestety. Okej. Niedługo czeka nas chyba jedna z trzech zagadek, o których mówiłem. Jedną mamy już za sobą, teraz druga przed nami. Oczywiście to jest to miejsce, o którym myślę. Ta, to będzie to miejsce definitywnie. To jeszcze, to jeszcze nie jest zagadka, ale patrząc na ten mechanizm można się domyślić, czego ona będzie dotyczyła.
Udało nam się.
Hej, mnie się udało.
Ja ci dawałam wsparcie moralne.
Dokładnie. Klik. Uwielbiam to, że ta gra ewidentnie jest zrobiona bardziej pod zręcznościówkę, aniżeli gra akcji z, z elementami walki.
Masz jakieś propozycje?
Musimy znaleźć drogę w góry.
Wielkie dzięki.
Ta, bo... A, tak, właśnie to jest ta zagadka. Bo droga do bossów jest trudniejsza niż pokonanie ich, tak więc po prostu ewidentnie twórcy chcieli zrobić zręcznościówkę, a nie yy, grę akcji, jak to było właśnie w trylogii Piasków Czasu.
Jestem gotów.
To co robi? Ach, te, te arabskie rytmy w tle.
No. Dobra, whatever. Okej, dobra, ta zagadka nie była w ogóle ciężka, jak się okaza- okazywało. Coś mi pamięć zawiodła. Naprawdę miałem dziwne wrażenie, że tutaj było sporo tego przekręcania. Ewentualnie może ta zagadka będzie dopiero wyżej? Chociaż wątpię. A może? Nie mam pojęcia. Nie pamiętam już tej gry. O, już dawno nie było płyty. Okej, jesteśmy na samej górze. Jej. Ten chwyt ostatniej chwili to było to.
Co za różnica! Zepchnij go!
Jej, nawet już same postacie wiedzą, co trzeba robić. Nawet nie ma, że ściemnianie, że o nie, on jest niepokonany, nieśmiertelny i w ogóle.
Zepchnij go do krawędzi!
A ja go pierdolę w wieżę wpierw, bo ciekawe, czym zadam to damage. Ostatnio działało.
Wy...
Teraz tylko ataki Eliki, jasne. Nie! To absolutnie nic nie dało, okej. Serio?
Uciekliśmy.
Jeszcze nie. Miło, że się interesujesz, ale nie zamierzam uczestniczyć tylko, żeby zabierać to.
A! No come on! Nie mogę atakować mieczem czy co? Eliko, bierz go. Wow, okej, jakiś dziwny atak.
Wal!
Wybaczcie, znowu kot. Okej, zwierzaki nigdy nie wiedzą, czego tak naprawdę chcą, nie? Bo nie mam nic lepszego do roboty, a co się głupio pytasz? No już, leć. O, dobra, no i pozamiatane. Tradycyjnie. Znów ta sama animacja.
Tak, tak!
I na razie draniu. I do lawy.
Musiało boleć. Może zajmij się uzdrawianiem, zanim znajdzie drogę powrotną na górę.
Czy kiedykolwiek znaleźli drogę powrotną na górę? Powinieneś o tym wiedzieć, księć. Książę, księciu. Bohaterze.
I oczywiście najładniejszy z efektów tej gry, czyli całe to przywracanie terenu. I wszystko jest teraz pięknie oświetlone ciepłym filtrem. <laughs> Ładne podsumowanie.
Hej, Arymanie! Nie jest twoja wieża! To moja wieża! Mogę mieć własną wieżę? Wiesz, taką z inskrypcją, nic wymyślnego. Na przykład wieża zbawcy miasta światła. Do tego kilka kapłanek zajmujących się wieżą. I mną.
<laughs>
Jeśli tu zostaniesz, możesz władać wszystkim.
Ca, to się zgadza.
Chodźmy uratować twoje miasto.
Okej, mamy własne miasto. Oczywiście Elika nie złapała żartu. Generalnie jest postacią z nikłym poziomem humoru. Ale no cóż.
Za Ormazda.
Za kogo ci tam podoba?
Proszę bardzo. Wejście tu było niezwykle męczące. A jak zejdziemy?
Po prostu w dół.
Oryginalnie. Hmm, dobra, to spadamy. Parkour time, parkour time. Na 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 parkour time. O, to oczywiście nazbieranie tych pieprzonych nasionek będzie jeszcze cięższe niż było do tej pory. Ale co zrobić?
To szaleństwo!
Nie, to jest Persja. Znaczy jest Sparta, znaczy się Persja, znaczy się Miasto Światła. Dobra, i spadamy. Okej, dobra. Let's get out of here. Zgarnę sobie jeszcze tylko to. Teraz kolejny punkt naszej podróży jest tutaj. I prowadź, Eliko.
Dokąd powinniśmy się kierować?
Okej, w dół. No! Cholera. No! A, moje wyczucie.
Idziemy!
Tak, miotaj na mną wyżej, jasne. Ja tutaj kurwa zejść. No, dajże mi spokój, gro. A, okej. To ma więcej sensu. No tak.
Cztery światełka więcej. Jedz zdrowo, Eliko.
Moja moc wzrasta.
No i super. Coś poukrywane, jakieś głupie... No serio! Dobra. Coś tutaj pozawieszane, niestety nic. Uwielbiam to, że Elika z jednej strony traktuje wszystko praktycznie śmiertelnie poważnie, momentami tylko zna- znajdując jakieś e, chwile na żarty, a z drugiej strony książę ma na, totalnie na wszystko wyrąbane i po prostu do wszystkiego podchodzi jakby, nie wiem, cała ta walka z Bogiem Ciemności była po prostu jednym wielkim dowcipem czy komedią.
Uważaj na krawędź!
Spoko. Tak, generalnie co wiem, cofnąłem się tam tylko po to, żeby zebrać te światełka. To lepsze niż potem miałbym się tutaj wracać. Prawda? Dobra, prowadź.
Pokaż drogę, Eliko.
Pokaż drogę, prowadź, prowadź Eliko, prowadź. Dobra Elika, tak, tak. Dobra dziewczynka.
To jest to!
Ale co? Dobra, tutaj mamy ukryte. O właśnie.
O to chodzi.
O nie, nie dolecę tam. Okej. Tego nie przemyślałem. Tylko jak mam to stąd teraz kurwa wyjść? Yy. Na pewno nie dolecę?
Gotów?
No, dolecę. Mówiłem.
Masira Neshandege.
Masira de Shandy. Podobają mi się te głosy, które ona przyzywa, te swoje zaklęcia, tak to nazwijmy. Swoją magię. Okej. Tak, jak wiecie, jak wszystko jest fajnie ułożone, nie? Że e, ruiny miasta światła wyglądają jak wielka, wielka trasa do parkura po prostu. Pozamiatane. To tu co? Nie. Gra twierdzi, że tam. Chyba słyszę wojownika. Dobra, i spadamy.
Hopsa.
Rohan dorost wasza.
Nie wiem, na moje, ja stąd przyszedłem, ale gra twierdziła, że mam iść tędy.
Masire dorost.
Hmm. Coś ten twój lokator zbytnio nie działa. Powinieneś pożyczyć od Isaaca z Dead Space'a. On definitywnie działał lepiej. Hopsa, hopsa, hopsa.
Masira meshondege.
Właśnie coś mi nie pasowało, że muszę wracać na czystą ziemię w momencie, kiedy już dotarłem do zniszczonej. Zwłaszcza, że tutaj nie ma już innych zniszczonych ziem poza tą konkretną.
Lecimy!
Wow, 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 dobra, okej, myślałem, że dolecę. O, widzieliście, tak jakby na ręce Prince'a były właśnie mm, te oznaki tego, tego zepsucia, bo wpadliśmy w nie. Okej. Okay. O. Tutaj już tak różowo nie jest, widzę. Okej, jesteśmy przy czarnej bramie, czarnej bramie tej lokacji, którą będziemy mogli na przykład ogarnąć.
Czy żyzne pole wciąż tam jest? Miasto jest w takim stanie, że...
Jest tam. Czuję je.
Spoczy. Tak, mamy tutaj czarną bramę wojownika. Otworzy się w momencie, kiedy stoczymy cztery walki, a w sumie pięć walk z wojownikiem. Już większość stoczyliśmy.
Odzyskajmy to miasto.
Dopiero za tą bramą będziemy mogli go permanentnie zabić. Wow, wow.
Odkryliśmy kolejny sposób, w jaki możemy zginąć. Czy to się nigdy nie skończy?
Tak, i mamy kolejną przeszkodę terenową, te macki.
Nie, póki nie powstrzymamy Arymana, póki nie wygnamy zepsutych z miasta.
One tam będą się już pojawiać na porządku dziennym.
Ruszajmy.
Dobra, to śmigamy. Oczywiście musimy timingować skoki tak, żeby ich nie dotknąć. Ach, jakie urocze tentakle. Tak, możemy dotykać tego czarnego, najważniejsze, żeby same macki nas nie dorwały. Nie, no come on! To, to jest coś, co mi się... Coś, co w, mm, może wymaga to przyzwyczajenia, może to jest kwestia tego, że gram w parę gier naraz i dawno nie grałem w tą kurde jedną konkretną, ale niekiedy książę reaguje z bardzo dużym opóźnieniem, przez co chce się już z miejsca, wie-, wiecie, taka mentalność, że z jakiegoś powodu sygnał nie dotarł, trzeba nacisnąć przycisk jeszcze raz, a on jednak nie, w tym momencie wczytuje dwie komendy, czyli już nie wczytuje biegu po ścianie w tym momencie, tylko wczytuje bieg po ścianie z wybiciem od razu, więc po prostu wiecie, dwa naciśnięcia X-a w tym momencie. To, to nie działa. To, to znaczy to wkurza, to wszystko działa, wymaga przyzwyczajenia, ale wkurza, naprawdę wkurza. Timing! Tak doskonale oskryptowana sekwencja. Hopsa. Ślizg.
Go!
No to moje wymierzanie skoku nie ma nic do rzeczy. Ui! Fajnie wiedzieć. A! A! Świetnie! Jeszcze pomogliśmy Elice. Cudownie. Tak! Te emocje.
Na wiarę w Ormazda.
I jesteśmy, panie wojowniku.
Jeśli zaraz czegoś nie wymyślisz, skończymy jako para dość cienkich dywanów.
Musimy go wciągnąć w pułapkę.
A książę lubi tylko i wyłącznie grube dywany. Dobra, tym razem musimy wepchnąć go w klatkę. Nie ma tutaj przepaści.
Jestem.
Dobra. Tą dziwną aurę. Ach! Skurwysyn.
Tak.
Tak, najlepiej atakować Eliką, bo jej nie można zblokować. A jak widać, miecz blokuje bardzo często.
Haj!
Okej. I ponownie banalna walka zakończona.
Zbyt zadowolony. Eliko, może pospieszysz się z uzdra...
Okej, faktycznie. Nie zwlekajmy. Ha, co teraz zrobisz? A, spieprzył. Do przewidzenia. Dobrze, że wcześniej nie wpadł na to, że może dowolnie teleportować się między skażonymi miejscami, prawda? Ha.
Już po nim. Na środku rynku stała klatka?
Oczywiście, straszyliśmy nią dzieci. Bądź grzeczny, albo pójdziesz do klatki i Arman cię złapie.
Mówisz serio?
Tam były trzymane zwierzęta na sprzedaż, idioto.
No jak brutalnie.
Kiedy odbudujecie to miasto, powinniście zbudować ich więcej. Mogą się przydać.
Co oni trzymają w tej klatce?
Miasta już nie ma.
Goryle?
Od dawna.
Niedźwiedzie?
Więc co zamierzasz?
Słonie?
W tej chwili zajmijmy się teraźniejszością, czyli wydostańmy się stąd. Czarna brama została otwarta.
Teraz możemy wejść do Mordoru.
Dobrze.
Możemy wejść do legowiska zepsutego.
Sanktuarium zepsucia, legowisko zepsutego, okej.
Uzdrowimy znajdujące się tam żyzne pole?
Tam nie ma żyznego pola. Esencja tego miejsca znajduje się we wnętrzu zepsutego.
I tak po prostu pozwoli ją sobie odebrać?
Cóż, w takim razie będę musiał naostrzyć miecz.
Nie, żebyś kiedykolwiek to robił, książę, czy coś. Ale niech ci będzie. Dobra. Ale tutaj sobie zakończymy. W kolejnym odcinku wydostaniemy się z tego rynku. To też mi to na rynek nie wygląda, bardziej na więzienie, ale niech będzie. I przedostaniemy się do Czarnej Bramy i tam zakończymy żywot wojownika, czyli pierwszego z zepsutych. Dobra. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy z gry Prince of Persia. Trzymajcie się ciepło i narka.